Cześć, tu Daniel z firmy Ecomax. Jesteśmy w domu o powierzchni sto czterdzieści metrów, gdzie zamontowaliśmy odkurzacz centralny IZZY czterysta z silnikiem tysiąc dziewięćset watów o mocy, która powinna zapewnić komfortowe odkurzanie w systemie węży chowanych w ścianie. Ten odkurzacz jest idealny do systemu węży chowanych w instalacji, a gniazdka, które dzisiaj pokażemy, firmy Chameleon, potrafią działać nawet bez montażu klapki zabezpieczającej. Klapka, drzwiczki wyglądają jak standardowe drzwiczki, są zamykane na magnesy. Bardzo, można powiedzieć, delikatnie się zamykają, nie trzeba ich wciskać z jednej i z drugiej strony, jak to nieraz jest w przypadku starszych modeli. A gniazdko, tak jak już pokazywałem, po prostu do odkurzania w jednym czy drugim punkcie nie potrzebuje mieć zamkniętej klapki. Bez względu na to, czy w pozostałych gniazdkach takie klapki będą zamontowane, tudzież czy nie zostaną zamknięte podczas użytkowania, ten system pozwala nam na komfortowe odkurzanie bez straty ciśnienia na niedomkniętych gniazdach. To jest jednostka centralna IZZY czterysta, która odpowiada za pracę i funkcjonowanie całego systemu. Jednostka, tak jak widać, ma przezroczysty zbiornik, który ułatwia nam kontrolę zanieczyszczeń. Jednostka ma system łatwego zapinania, nie musimy celować tego w żadne klamry, tylko bez celowania zapinamy to w dowolnym miejscu. Dodatkowo jest łatwy do czyszczenia filtr z powłoką teflonową, wystarczy go opłukać pod bieżącą wodą. Wejście instalacji ułatwiono tutaj za pomocą dwóch króćców. Wybieramy sobie ten, który jest nam bardziej, który jest dla nas bardziej wygodny. Z tej, w tym przypadku wzięliśmy, podłączyliśmy odkurzacz z lewej strony, żeby spiąć górę z dołem i każdy odkurzacz od nas wyposażony jest w dodatkowy zawór ciśnieniowy. Tutaj można zobaczyć. Jest to zawór, który w przypadku zatkania instalacji wpuszcza, odciąża silnik, żeby on nam tak szybko się, można powiedzieć, nie grzał i, i, i dłużej zachował swoją sprawność.